No cóż, my się cieszymy z wyjazdu, jeden punkt i to jest dobre, natomiast smucimy się, że nie zagraliśmy tak konsekwentnie w tyłach jak w ostatnim meczu. No bo dzisiaj trzeba obiektywnie stwierdzić, że sztuką było nie strzelać bramki w przypadku Rozwoju Katowice. Ci zawodnicy, którzy mieli do przerwy chyba z dwóch metrów do pustej bramki głową nie potrafił trafić zawodnik po przerwie, gdzie no praktycznie pusta bramka i, i, i zawodnik trafia w słupek. No i cóż, taki jest los zespołu, który potrafi sytuację tworzyć, a nie potrafi ich wykorzystać i dlatego Rozwój jest tu, gdzie jest. Myśmy mieli do przerwy zadanie jedno: nie stracić bramki, grać konsekwentnie w tyłach, a gdy się nadarzy okazja, skontrować i momentami to się dobrze udawało. Do przerwy było nieźle, natomiast, natomiast po przerwie oddaliśmy inicjatywę przeciwnej drużyny. Rozwój grał z większą swobodą, z większą determinacją. Widać było jednak, że ten zespół walczy o życie i to było widać na boisku. Natomiast my no, zbyt oddaliśmy środek boiska i dlatego mecz tak wyglądał, a nie inaczej. Choć pod koniec dwie kontry były, gdzie dogranie piłki i byłoby nieszczęście dla Rozwoju, bo, bo mogli i ten mecz pod koniec przegrać. Życzę zespołowi, żeby się utrzymał, bo na to zasługuje, ale są słabsze zespoły od nich i myślę, że jeszcze te mecze końcowe, żeby pograli z fartem i, i tego Wam serdecznie życzę.
Dzień dobry Państwu. Ja w imieniu drużyny i klubu, może to się tak rzadko zdarza, ale chciałbym podziękować trenerze za y, obiektywne spojrzenie na mecz, bo często jest tak, że trenerzy drużyn przeciwnych no, bronią y, i tak zakrzywiają trochę, trochę tą rzeczywistość, ale ja mam bardzo podobne trenerze odczucia, że trafiliśmy na drużynę bardzo dobrze zorganizowaną, ale y, mega dobrze się broniącą, bo, bo stworzyliśmy sobie jakieś sytuacje przy odrobinie szczęścia i może umiejętności potraf- y, powinniśmy zamienić je na bramkę, ale ogólnie mecz w naszym wykonaniu był dobry, ale brakuje cały czas yy, no, tych trzech punktów, bo to jest kolejny raz strata dwóch punktów, które zbliżają nas yy, do tej, do tego niebezpiecznie niebezpiecznego scenariusza, ale chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że dopóki będą matematyczne szanse, będziemy, będziemy walczyć w każdym meczu o trzy punkty i miejmy nadzieję, że już z następnego spotkania wyjazdowego, bardzo ciężkiego, przywieziemy tutaj punkty i będziemy dalej się liczyć w utrzymaniu. Trenerze, i na sam koniec w imieniu klubu życzę zdrówka przede wszystkim.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy jakieś pytania do trenerów? Jeśli dzisiaj nie ma, to dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Trzymaj się. Dziękuję.